Che siamo ancora qua, non pensiamo a quando finirà. Wszyscy razem głośno, Acapulco, dziewczyny! Wszyscy razem głośno i Acapulco, dziewczyny! Con i problemi voglio Hey! Finita nuova.
Przez trzy dni Wadowice świętują sto trzecią rocznicę urodzin Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Przez nas, nasz rynek przewinęło się w tym czasie kilka tysięcy osób, w tym również wielu Włochów, ponieważ odwiedziło nas nasze najstarsze miasto partnerskie Sona wraz ze swoim chórem Alpini. Mnóstwo zabawy, mnóstwo dzieciaków, uśmiechniętych twarzy. W tej chwili za moimi plecami trwa konkurs na najlepsze ciasto, najlepszy słodki poczęstunek, które przygotowały koła gospodyń wiejskich z naszej gminy.
Mamy włoski tort orzechowy, mamy dużo włoskich specjałów, mamy pizzę w różnych e, odsłonach. Zapraszamy pysznie, jak zawsze pysznie.
Ciasto drożdżowe, tradycyjne. Jest sernik z rosą.
Piękna pogoda, mnóstwo uśmiechniętych twarzy, świetnych ludzi, więc warto być razem, warto przyjść na wadowicki rynek. Bądźmy razem, cieszmy się, bawmy się. Wszystkiego dobrego. Myślę, że wszyscy wiemy, kto tą nagrodę zdobył. Nagrodę Serce Roku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku otrzymuje Armia Oliwierka. Jesteście wspaniali. Nie mogło być inaczej.
Warto robić wszystko, żeby pomagać innym, bo jak tak przemyślimy nasze życie, to nie ma lepszego celu.
Czy to, co wokół nas, będzie prawdą? Może snem. Wszystko jest iluzją i może zdarzyć się, czy mamy wpływ na jutro, który zagadką jest. Wszystko jest iluzją i może zdarzyć się, a to co nierealne, zwyczajnym trikiem jest.